Siemano, dzisiaj zapraszam na odcinek pod tytułem pięć powodów, dla których Wisła w tym sezonie awansuje. No to lecimy. Powód numer jeden. Wisła nie broni, tylko atakuje miejsce dające bezpośredni awans. Jest to tyle dla nas dobra sytuacja, że no, wiemy, jak do tej pory wyglądały mecze, w których e, musieliśmy pokazać e, ofensywną grę, pójść odważnie, zaatakować i zwyciężyć. Niestety w tamtym sezonie nie udało się to ani z Ruchem, ani z L K S-em, ani z Puszczą, ani z Puszczą w barażach, no a już kropką nad i był po prostu mecz z Zagłębiem Sosnowiec. Dodatkowo prawdopodobnie może wiązać się to też z mniejszą presją, a więc przechodzimy powoli do punktu numer dwa, znaczy powodu numer dwa, dla którego Wisła w tym sezonie awansuje. E, mniejsza presja, no więcej meczów gramy na wyjeździe, więc presja trybun w Krakowie może być troszeczkę niższa, bo tylko sześć meczów przy Reymonta plus pucharowy, miejmy nadzieję, że dwa pucharowe, więc no niestety, no nasi piłkarze na wyjazdach nie mogą czuć naszego wsparcia, ale u siebie damy z siebie wszystko, no ale tak jak mówię, no często zawodziliśmy, gdy frekwencja grubo przekraczała dwadzieścia tysięcy, więc yy, jako powód numer dwa mniejsza presja na krakowskim stadionie. Argument numer trzy to brak rewolucji w składzie. Tu naprawdę trzeba bardzo pochwalić Kiko i Jarka, ponieważ no nie, nie ma rewolucji w tym, w tej rundzie w składzie. Przyszedł do nas jeden zawodnik na lewe skrzydło, który naprawdę daje nadzieję, że będzie zdecydowanie wzmocnieniem. Do tego utrzymaliśmy wcześniejszą kadrę. Nikt znaczący nie odniósł kontuzji, więc przystępujemy do rundy wiosennej z zgraną drużyną, która już od pół roku za sobą gra, wzmocniona naprawdę fajnym zawodnikiem. Być może jeszcze uda się kogoś ściągnąć, więc argument numer trzy to jest stabilizacja składu. Powód numer cztery jest to naprawdę bardzo dobra atmosfera w drużynie. Widać to na nagraniach naszych social media wiślackich. No a także widać to podczas rozmów na meczykach. Był tam fajny jeden program. Widać, że atmosfera w drużynie jest fajna, a jeżeli jest fajna atmosfera, jest to połowa sukcesu. Trener też powiedział, że jemu zależy, żeby dotrzeć do głowy naszych piłkarzy, bo umiejętności są, więc mam nadzieję, że jeśli do umiejętności dołożymy zgraną, fajną drużynę z super atmosferą w szatni, to myślę, że jest to bardzo znaczący argument yy, przemawiający za awansem.
Powód numer pięć to brak zdecydowanego faworyta do awansu. Po naszej beznadziejnej jesieni, <laughs> gdzie naprawdę graliśmy zdecydowanie poniżej oczekiwań i możliwości, mamy trzy punkty do miejsca dającego bezpośredni awans. No jest to naprawdę wynik niewiarygodny, więc brak zdecydowanej drużyny do awansu to jest jeden z głównych argumentów. Wiadomo, że o awans będą się bić Arka, Lechia, Wisła, może druga Wisła, Termalica, może Motor zaskoczy. No jest tych drużyn kilka, ale nie ma jakby drużyny, która myślisz sobie, o kurde, oni to na pewno awansują. No miejmy nadzieję, że my jesteśmy postrzegani <laughs> jako ta drużyna, no ale na tę chwilę jednak stawka jest bardzo wyrównana i myślę, że nawet nie tyle co mecze z bezpośrednimi zainteresowanymi awansem zdecydują, tylko naprawdę trzeba zdobywać punkty na tych słabszych drużynach. A my, jak wiemy, na jesień potraciliśmy tych punktów zdecydowanie za dużo i, i już wystarczy. Także mam nadzieję, że ze słabeuszami y, będziemy wygrywać każdy mecz, no i co najmniej, co najmniej remisować z tymi, którzy są na szczycie. No ale oczywiście wiadomo, że w każdym meczu idziemy po trzy punkty, no i mam nadzieję, że, że się uda. Także to jest powód numer pięć. Ale oprócz tych pięciu powodów są też dwa bonusowe, mianowicie niepowtarzalna atmosfera na stadionie przy Reymonta. Im będzie cieplej, im będziemy lepiej grać, im będziemy bliżej końca sezonu, tym coraz większa frekwencja na stadionie. Kibice naprawdę spowodują, że przyjeżdżające drużyny będą czuć, miejmy nadzieję, że bardzo dużą presję, a my po prostu niesieni dopingiem w każdym meczu zdobędziemy trzy punkty. Trzy punkty przy Reymonta to jest też hasło na, na ten sezon. No i na koniec, no jak nie teraz, to nigdy. Wiemy, jak to może się skończyć. W tym sezonie brak awansu naprawdę może nas pogrzebać, także nie możemy do tego dopuścić. Więc to jest moje pięć powodów, dla których uważam, że w tym sezonie awansujemy. Czekam na komentarze od Was, być może macie jakieś swoje przemyślenia, argumenty za tym, że to jest ten sezon. Albo może nagramy też kolejny odcinek pod tytułem pięć powodów, dla których Wisła w tym sezonie nie awansuje. No bo oczywiście <laughs> mam nadzieję, że sprawdzi się właśnie ten odcinek, który teraz oglądacie. Zachęcam na koniec już do oczywiście feedbacku, piszcie w komentarzach, jak Wam się podobało. Zachęcam do subskrybowania, widzimy się również na Twitterze. No i tak jak powiedziałem, miejmy nadzieję, że to jest ten sezon, w którym idziemy po awans.